Szczęśliwcem może będzie osoba zaginiona. Obserwujemy dalej. Kochani, całkiem nowa seria materiałów na moim kanale. To są pozoracje z prawdziwych zdarzeń. Dzisiejsza dotyczy osoby, która zagubiła się w lesie. Zobaczcie, jak duże siły i środki zostaną tutaj wykorzystane, by go szukać. Zarówno z ziemi, z wody, jak i z powietrza. Powiem króciutko o zasadach, jakie dotyczą tych ludzi, którzy biorą udział w tym challenge'u. Są oni ludźmi w różnych zawodach, ale tu muszą wsiąść w śmigłowiec, dolecieć do miejsca poszukiwań, gdy tam już dotrą, zaczyna im się liczyć czas. Helikopter krąży 3 obroty wokół tego miejsca. Gdy oni dostrzegą poszkodowanego, mają zatrzymać się nad nim śmigłowcem, powiadomić służby naziemne i nawodne, a te, gdy dotrą na miejsce, wtedy zatrzymuje im się czas. To znalezienie poszkodowanego, który zabłądził podczas zbierania grzybów. Nie wiemy, w jakim jest stanie. Gdy oni go odnajdą, mają oczywiście czas odpowiedni na to, sygnalizują służbom naziemnym i nawodnym, że jest, że mogą do niego podpłynąć, mogą do niego podejść. Oczywiście to jest rywalizacja, jest do wygrania nagroda 2000 zł, ale pamiętajcie też, by jeżeli spodobała się ta seria, dać łapkę w górę i by być ze mną, subskrybować kanał, bo to pozwoli Wam nie ominąć żadnego cennego materiału.
No i co, lecimy na challenge.
Ale co, zastanawialiście się, co to może być?
Zastanawialiśmy się.
Ja obstawiałem tak, albo jakaś selekcja nas przeczołgasz po lesie.
Ja też coś w stronę survivalową.
Obstawiałem też jakiś skok ze spadochronem.
No jak byłby skok ze spadochronem, skoczyłbyś?
Tak.
A ty?
Nigdy nie skakałem, ale bym skoczył.
Ja też bym skoczył. Sam bym rekreacyjnie nie skoczył, ale...
Ale nie przyjechałem tutaj wygrywać. Przyjechałem się dobrze bawić. Mogę zająć nawet ostatnie miejsce. Ważne, żeby przeżyć fajną przygodę. Inni uczestnicy, widziałem, też są dobrze przygotowani do zadania. Myślę, że głównie stawiają raczej na jakieś elementy przetrwania, ze względu na lokalizację, w jakiej się znajdujemy, dużo lasów, więc bardziej marsz, przetrwanie. No ja mam nadzieję ich tutaj zaskoczyć umiejętnościami z ratownictwa. Zobaczymy, czy to się uda.
Jesteśmy dosłownie prawie na miejscu,
Szczerze mówiąc, totalnie nie wiem. Przygotowałem się z jednej strony na survival, a z drugiej strony na ratownictwo. No, znam Borkosia kilka lat, wiem, że jest pasjonatem ratownictwa, więc staram się wykorzystać tą wiedzę. Na pewno będzie tam element ratownictwa czy edukacji, ale stresik jest taki, gdzieś tam w powietrzu wisi.
więc rozglądajcie się bacznie, się nie denerwuj, jedz kartofle i obserwuj. Co widzimy, panowie?
O kurde. Ale sztos.
Helikopter.
Helikopter.
Dokładnie, śmigłowiec.
Co zawsze było moim małym marzeniem, bo jeszcze nie leciałem helikopterem.
Widzisz, Borkoś spełnia marzenia.
Tak, ja rzeczy niemożliwe załatwiam od ręki, a na cud trzeba trochę poczekać.
Od ręki.
Wychodzimy.
Apteczkę musisz zostawić, dlatego że pilot powiedział, żeby nie brać luźnych rzeczy żadnych, to...
Dobra, w kieszeniach jakie rzeczy mogę mieć?
Ale pod warunkiem, że ci nie powypadają.
Dobrze, pozapinam kieszenie. Dobra. Nie mogę doczekać.
Formuła jest taka, że zostaje tylko Filip, a wy dwaj zapraszam tam do hangaru. Ty i ty do hangaru, Filip zostaje. Filipie, dwa słowa o sobie, czym się zajmujesz i tak dalej.
Przez lata pracowałem w gastronomii jako menadżer i sommelier. Obecnie pracuję w firmie IT i również teraz zdałem egzamin na ratownika KPP.
Dokładnie tak. A to, w czym weźmie teraz udział, czyli w zadaniu, też będzie taką formą budującą świadomość różnych zagrożeń społecznych, które istnieją. No a on będzie mógł w takiej misji wziąć udział. Firma Locon udostępniła nam zegarki, jak tutaj widzicie, tą wersję najbardziej podstawową, taką bardziej zaawansowaną oraz taki smartwatch dla dzieci. Ta opaska ma za zadanie powiadomić nas, gdy na przykład nasz bliski ulegnie wypadkowi, gdy na przykład zastygnie w bezruchu, czy też gdy jego parametry życiowe się pogorszą, dlatego że ten zegarek ma już tą funkcję bardziej zaawansowaną. Sprawdza saturację, tętno, ciśnienie oraz jeżeli ktoś spadnie z łóżka czy się przewróci, też powiadomi. Oczywiście możemy dokonać powiadomienia samemu, naciskając ten przycisk SOS, czy też dzwoniąc do rodziny albo do służb ratowniczych. Opaska ta może się przydać się w przypadku, gdy nasi bliscy zachorują na takie choroby jak Alzheimer, demencja starcza, zaburzenia świadomości, czy też nasi najmłodsi, gdy chcemy mieć nad nimi pełną kontrolę, taki smartwatch może spowodować to, że gdzieś, gdzie będą, jednym przyciskiem z nami się skontaktują lub zadziała to w drugą stronę. To ten moment, kiedy rusza pierwszy zawodnik. Emocje są na pewno u nas, ale u niego to adrenalina kipi, a będzie jeszcze bardziej kipiała uszami, jak wystartuje. Dlatego, że lot tego śmigłowca niesie z sobą dużo, można powiedzieć, i przeciążeń. No i ten człowiek nigdy nie leciał, tak? Filip powiedział, że to jest jego marzenie, ale zostaje spełnione w tym challenge'u. Bardzo mnie to cieszy.
Pamiętaj o tym, że jeżeli głowę będziesz chciał wyjąć, to musisz obniżyć, żeby kamery nie strącić, tak? Mhm. Nawet jeżeli by się przypadkiem zdarzyło, że staniemy tyłem do hangaru, to też idziesz do przodu i dopiero szerokim łukiem obchodzisz śmigłowiec.
Właśnie słyszymy już jego śmigła i leci.
Pierwszy z zawodników leci już na miejsce poszukiwań. Tam poszukują grzybiarza, w rolę którego wcielił się manekin. Leży w zaroślach. Muszą go wypatrzyć. Pilot wie, gdzie znajduje się poszkodowana osoba i zatacza za każdym razem ten sam krąg nad wskazanym miejscem.
00 do woda 1 i ratownik 1, nieznaleziony, nieznaleziony, czekamy na drugie podejście.
Tak jak słyszeliście korespondencję, pierwszy z zawodników nie znalazł osoby leżącej. No i teraz wraca z powrotem na lotnisko. No a szykuje się następny. No Filip, jesteś już po misji ratowniczej. I jak opowiadaj, jak sytuacja, znalazłeś tego nieszczęśnika, co grzyby zbierał, czy nie?
Niestety nie udało się, były chyba trzy podejścia, coraz węższe kręgi, nie udało mi się go wypatrzeć.
Na lot śmigłowcem, jakie wrażenia? No bo to na pewno pierwszy raz leciałeś, podobno to było twoje marzenie, tak?
Tak, to było takie zawsze lot śmigłowcem był trochę moim małym marzeniem. Uwielbiam latać, natomiast to był pierwszy lot helikopterem. Niesamowite uczucie, szczególnie jak już na koniec zafundował trochę więcej adrenaliny i pobujał trochę lewa, lewa, prawa, więc praktycznie bokiem byłem do ziemi. Niesamowita sprawa.
A jak odczucie przeciążenia, czułeś jak wbija w fotel, czy nie?
Tak, tak.
Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Mamy tutaj do czynienia z pozoracją. Oczywiście takie sytuacje mają miejsce. Niedawno w wiadomościach słyszeliśmy o grzybiarzu, który zaginął. Po kilku dniach został znaleziony żywy, a więc nigdy ta nadzieja nie umiera, bo ona umiera ostatnia. Jeśli chodzi o znalezienie się w lesie i zagubieniu w jakichkolwiek okolicznościach, to są specjalne techniki szukania pomocy, że tak powiem, samopomocy. No i tutaj chciałbym, żebyś Pilen podzielił się z nami, co to może być.
Pierwszym takim sposobem na odnalezienie się w terenu bądź też znalezienie pomocy jest dotarcie do jakiejkolwiek drogi, pójście nią po prostu, gdzie mamy bardzo dużą szansę na to, że kogoś spotkamy albo dojdziemy do jakichś zabudowań i tam uzyskamy tej pomocy.
Super. Co jeszcze byśmy mogli wykorzystać jako technikę znalezienia pomocy?
No, jeżeli tej drogi nie jesteśmy w stanie znaleźć, dobrze byłoby znaleźć jakieś wzniesienie bądź też wejść na drzewo i określić jakiś punkt orientacyjny. Zauważymy może jakieś zabudowania, jakieś po prostu cywilizacje i w tym kierunku iść.
Super. Czyli mamy tutaj jedną technikę, to droga i idziemy, szukamy cywilizacji. No ale zapada już zmrok. Co wtedy robić?
Dzień nie będzie trwał w nieskończoność, więc jak najszybciej postarajmy się odpowiednimi technikami rozpalić ogień, który spowoduje bardzo dużą ilość dymu. Być może jakieś służby, leśnicy, straż pożarna, osoby po prostu postronne zauważą ten dym i zwrócą uwagę. Tam pojedzie jakiś patrol, zobaczy, co się dzieje.
Super. No a gdy już jest zupełnie ciemno i tego dymu widać nie będzie, to jak się ratować? Zapada zmierzch, jest zimno.
Nie czekajmy, nie czekajmy, aż zimno nas dopadnie, gdzie wpadniemy w hipotermię, zbudujmy jakieś schronienie. Czekajmy do rana.
Super. Cenne rady, pamiętajmy o nich. Przejście jest dynamiczne, nie mamy czasu teraz na to.
Drugi uczestnik, kochanie, udaje się, by znaleźć osobę poszkodowaną. Pierwszemu się nie udało, ale może drugi będzie tym szczęśliwcem, a przede wszystkim szczęśliwcem może będzie osoba zaginiona. Obserwujemy dalej.
02 do 00.
02 zgłasza do 00.
Nieznaleziony, nieznaleziony. Czas 2:30.
Kochani, niebawem, tak jak te białe drzwi za mną, tak samo może być biało wszędzie od śniegu. Temu może towarzyszyć hipotermia, gdy ktoś zaginie, po prostu się wychłodzi. Jakie ma na początku objawy? Na początku są dreszcze, mięśnie drżą, żeby wyzwolić energię, a za tym idzie ciepło. Jeżeli to zaczyna przemijać, dochodzi do bólu mięśniowego, dochodzi do problemów z przemieszczaniem się, do zborności ruchów. W następnym etapie dochodzi do zaburzeń rytmu serca, do zaburzeń świadomości z utratą przytomności włącznie, a na koniec ten najbardziej czarny scenariusz, może dojść do zgonu.
Jak będziesz wystawiał głowę poza, to nisko głowę i tak, żebyś nie strącił kamerki.
I to jest to, kochani, ja nie jestem w śmigłowcu, stałem na dole, ale ten podmuch wiatru, energia, kochani, pozytywna. To też poznają zasady ratowania kogoś i zobaczą, jak to jest trudne zadanie, no bo dwóch pierwszych zawodników niestety nie znalazło poszkodowanego. Miejmy nadzieję, że ten ostatni, a wiemy, że to jest Kamil SkyMed, który lata w lotniczym pogotowiu i bardzo często jako czach pomaga pilotowi w nawigacji, ale pomaga też znajdywać miejsce do wylądowania, więc może bardziej ma ten już taki sokoli wzrok. Poczekajmy.
Znalazł.
Okej, czyli Kamil go wypatrzył.
Pozwalam na użycie sygnałów świetlnych i dźwiękowych. Proszę się kierować na helikopter.
Przyjąłem, lecimy. Radocha Wielka. Kamil znalazł poszkodowanego, bo poszedł komunikat po radiu od WOPR-u, że mogą w trybie alarmowym ruszyć tam, gdzie ten śmigłowiec zawisł. Za chwilę dotrą, zdiagnozują stan tego nieszczęśnika. Oczywiście będą walczyć też pewnie z hipotermią, no bo to cała noc minęła. No a my czekamy na Kamila, by podzielił się z nami uwagami, a może też radami jako pilot, jakiej techniki użył. Tu było mało czasu, nie chodziło nam o to, żeby pokazać, że za każdym razem znajdziecie taką osobę, ale jak jest to trudne zadanie.
Ja byłem skoncentrowany na tym, żeby maksymalnie wytężyć swój wzrok, żeby skoncentrować się na podzielności uwagi, żeby obserwować maksymalnie duży sektor, rozglądać się dużo i starać się najpierw zrobić szeroki sektor, a później jak już coś zobaczę, i tam było kilka punktów, które widziałem, zobaczyłem wędkarza, zobaczyłem jakieś dziecko, zobaczyłem samochód w opru i później jak już zobaczyłem coś, co jakby jest dla mnie istotne, to starałem się zawęzić ten swój obraz i szukać detali. No i stąd ta sylwetka właśnie, jakiś zielony materiał. Mówię, kurde, to może jakiś materiał leży. A potem patrzę, no ale zaraz, wygląda jak człowiek.
To wszyscy mieli równe szanse. Pilot zrobił fantastyczną robotę, nadleciał nad kwadrat poszukiwań i zaczął kręgami kroić ten kwadrat. Dwa razy przeleciał centralnie płozą nad poszkodowanym. I jeden kolega, i drugi, no i Kamil jak znalazł, centralnie patrzyli się, byliśmy dwa razy nad poszkodowanym. Nie, więc wszyscy mieli te same szanse, ta sama wysokość. Przy znajdowaniu, poszukiwaniu takich osób, które zlewają się kolorami ubrań z otoczeniem, trzeba mieć tą umiejętność czytania obrazów. Dlatego, że tu jeszcze mieliśmy utrudnienie, szata kolorów, jest jesień. Wystawała pomarańczowa koszulka spod zielonego kombinezonu, ale jeżeli zieleń na zieleń się nakłada i są różne odcienie, trzeba pobudzić wyobraźnię i szukać charakterystycznych kształtów. Tu szukaliśmy człowieka, gdybyśmy szukali na przykład opony, no to wiadomo, żebyśmy szukali kręgu.
Okręgu. Podejrzewam, że odegrało tu kilka spraw rolę. Adrenalina wynikająca z lotu śmigłowcem, brak doświadczenia w takich akcji poszukiwania z powietrza, no i Kamil, który ma to doświadczenie. Więc dla niego gratulacje. Panowie, bardzo dziękuję za uczestnictwo w tym challenge'u. Było dużo adrenaliny, emocji, ale przede wszystkim edukacja. Jak znaleźć grzybiarza, który zaginął w lesie. Jeszcze raz dziękuję uczestnikom. Oczywiście dobrze wiecie o tym, że zwycięzca jest jeden. W tym przypadku to Kamil. On jako jedyny znalazł poszkodowanego. I oczywiście obiecana nagroda 2000 zł. Przekazuję na twoje ręce. Dzięki, Michała. Dzięki.
Już niebawem widzimy się w zupełnie innym miejscu z nowymi wyzwaniami. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę i dajcie znać, jak podoba Wam się nowa seria.